Witam wszystkich serdecznie na kolejnych wspaniałościach z nieba. Niech dobry Pan Bóg błogosławi nam obficie, abyśmy byli błogosławieństwem dla drugiego człowieka. Tym drugim człowiekiem jest również dziecko, bez względu na to, czy mieszka jeszcze w łonie swej mamy, czy też Pan Bóg sprawił, aby ujrzało swoją mamę, tatę, a w przyszłości poznało Pana Jezusa Chrystusa i pokochało Go bardziej niż swoich rodziców. W Ewangelii Świętego Marka Pan Jezus powiedział: Pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie i nie przeszkadzajcie im. Do takich bowiem należy Królestwo Boże. 19 sierpnia tego roku narodził się chłopiec. Rodzice nadali mu imię Nataniel. Pan Bóg sprawił, że w ciągu 24 dni swojego życia doświadczył oceanu miłości Bożej, miłości i modlitwy rodziców, Kościoła i wielu, wielu serc poruszonych historią Nataniela. Poruszył i moje serce, czego wyrazem był wiersz dany od Boga. Dałeś nam go, Panie, aby kochać Ciebie i zrzucić swe troski na Twoje ramiona. Dałeś, by Ci ufać w każdej swej potrzebie, bowiem Twej miłości diabeł nie pokona. Masz go na swej dłoni, dajesz bezpieczeństwo. Nie ma on lepszego swego przyjaciela. Niestraszne mu diabła szydercze przekleństwo, bowiem Pan mu nadał imię Nataniela. Dałeś mu swe słowo i rodzicom jego doświadczenia życia ma większe od ludzi. Już się nie pytajcie, po co i dlaczego, bowiem serce jego do życia się budzi. Dzisiaj nasze myśli kierujesz do niego, bo pragniesz otoczyć go naszą miłością. My naszą modlitwę do serca Bożego niesiemy żarliwie i z wielką radością. Wejrzyj dzisiaj, Panie, na serce małego. Odnów je swą mocą. Tak wołam do Ciebie. Daj mu także, Jezu, część serca swojego, bo Ty go tak kochasz, chociaż jesteś w niebie. Kocham Nataniela jak syna swojego. W modlitwie żarliwej zanoszę wołanie. Daj mu, Panie, promień serca żarliwego. Niechaj Twoim chwalcom na zawsze zostanie.
Kiedy pisałem ten wiersz, Nataniel żył i z pomocą Bożą walczył o każdy dzień życia. Każdego dnia dzięki naszemu Panu i lekarzom o Bożym Sercu ze szpitala w Zabrzu zwyciężał ze słabością swojego serca. Każdy dzień życia Nataniela był darem od Pana Boga. Przez 24 dni swojego ziemskiego życia to maleńkie serduszko zwyciężyło i pokonało 2 zawały, przeszło 4 operacje na sercu. Po czym Pan Bóg zaprosił je do siebie. Poruszony tym napisałem drugi wiersz. Choć łza jeszcze w oku. Jego serce teraz w dłoniach Twoich, Panie. Dzisiaj jest szczęśliwe i ukołysane i bije dziś Tobie z dziecięcym oddaniem. Od wczoraj jest szczerze w Tobie rozkochane. Jezu mój najdroższy, Ty szczęście mu dajesz. Po łąkach niebiańskich z Tobą spaceruje. On Twoje królestwo dzisiaj już poznaje. Twoją obecnością wielce się raduje. Dany jest od Ciebie, Jezu nasz i Panie, rodzicom, co tutaj jeszcze pozostali. Niezmiennie Ci dają wierność i oddanie, bo Ciebie i dziecię mocno pokochali. Choć łza jeszcze wokół pojawiać się będzie i serce niejedno będzie wciąż płakało, to wiemy to również, że znowu przybędziesz, bo miłości dziecka rodzicom jest mało. Wy dzisiaj płaczecie, ja jestem u Pana. Słyszałem od Niego, że rodzicom moim cisza Jego serca obficie jest dana. Jego to osoba przy nich teraz stoi. Pan Jezus was kocha i ja kocham szczerze. Kiedyś po was przyjdzie, by mieć was u siebie. Kiedy to nastąpi, wtedy was zabierze, byśmy razem w czwórkę szli po Jego niebie. Kochani, jeśli 24 dni życia dziecka poruszyły tyle osób, aby wołać do Pana Boga o jego życie i zdrowie, to dlaczego dzisiaj nie dzieje się tak w przypadku 42 milionów zamordowanych w 2021 roku poczętych dzieci? Pan Bóg daje życie i Pan Bóg zna jego zakończenie. Dlaczego człowiek stawia się ponad Panem Bogiem i kończy czyjeś życie, skoro go nikomu nie dał? Forma wspaniałości z nieba pozwala mi na krótką wypowiedź w sprawie milionów mordowanych dzieci. Dlatego też dzisiaj zawołam kolejnym wierszem.
Nie zabijaj dziecka. Nie dałaś mu życia. To Bóg dał mu życie i On je miłuje. Nie wierz kłamstwom ludzi. Mają do ukrycia, że szatan ich ojcem. Czy tego nie czujesz? Czy chciałabyś również, aby twoja mama zabiła cię wtedy, kiedy się poczęłaś? Przecież krew przelana będzie taka sama. Ty też w tamtym czasie życie swe zaczęłaś. Kłamstwo rodzi kłamstwo. Szatan w nim panuje. Szatan chce wytracać, kraść oraz mordować, widząc, że Pan Jezus pośród nas króluje, a On swojej władzy nie może zachować. Nie zabijaj dziecka, Jezus w nim się rodzi i błogosławieństwo swe rodzicom daje. Życie darem Bożym i na świat przychodzi, w miłującym domu Jezus pozostaje. Dziś ci się wydaje, że ty jesteś Panem, że ciało jest twoje, więc nim dysponujesz. Nowe życie w tobie nie tobie jest dane, więc dlaczego zbrodnię dla niego szykujesz? Pozwólcie więc dzieciom kroczyć do Jezusa, radować się Panem przez niejedną chwilę. Niechaj was morderstwa nie nęci pokusa. Jezus dał im życie, błogosławieństw tyle. Pozwolę sobie sparafrazować wersety 10 i 11 z rozdziału 4 Księgi Rodzaju, w których po zamordowaniu Abla przez Kaina Pan Bóg powiedział do niego: Cóż ty zrobiłeś? Spytał Pan. Rozlana krew tego dziecka woła do mnie z ziemi. Odtąd będziesz wyklęty z tej ziemi, która rozwarła swe wnętrze, by przyjąć krew tego dziecka przelaną twoją ręką. Pan Jezus Chrystus widzi każdą rozlaną kroplę krwi zamordowanych dzieci. W Ewangelii Świętego Mateusza w 25 rozdziale, 40 wersecie mówi: Zapewniam was, cokolwiek uczyniliście jednemu z tych najmniejszych moich braci, uczyniliście mnie. Zabijając dziecko, zabijacie Pana Jezusa Chrystusa. Dlatego wołam do was, zanim przelejecie niewinną krew.
Nie zabijaj Jezusa. Krew na rękach mają mordercy bez sumień. Staczają się w otchłań ich kamienne serca. Cierpienie niewinnych leje się jak strumień lawiny piekielnej. Tam zdąża morderca. Jakże nazwać tego, który cudze życie przerywa bezbronnym dzieciom w łonie matki? Te niewinne oczy płaczą tak obficie, gdy ręka mordercy w krwi dziecięcej tonie. Zabijasz to życie, które Jezus daje. Już się nie nazywaj od dzisiaj lekarzem. Od dziś jesteś sługą diabła, co śmierć daje. Ty jesteś mordercą i swoim grabarzem. Od dziś też nie zaśniesz ze spokojnym sercem, będziesz wciąż uciekał przed krzyżem boleści. Nieżyjące dzieci patrzą na mordercę, który miast ratować nóż w ich sercach zmieścił. Zabijając dzieci, zabijasz Jezusa. Przerywając życie, drogę swą wybierasz. Odrzucasz od siebie Królestwo Chrystusa. Wrota bram piekielnych dla siebie otwierasz. Od dzisiaj zaczynam modlitwę dla życia. Chcę być głosem dzieci, nad którymi stoisz. Chcę dawać im szansę Jezusa odkrycia, dopóki Twe serce Boga się nie boi. Już niedługo podejdę szerzej do tego tematu. Bezbronne, maleńkie dziecko wołać będzie moim głosem. Wspaniałości z nieba. Do usłyszenia jutro. Bądźmy błogosławieństwem dla drugiego człowieka.